Pokemon Go na dobre podbiło Polskę. Aplikacja wciąż cieszy się ogromnym zainteresowaniem, a miłośników gry wciąż przybywa. Nie brakuje ich także na ulicy Wiejskiej w Warszawie, gdzie na co dzień urzędują posłowie. Czy polscy politycy także łapią Pokemony?
No, muszę tutaj zdradzić, że nakryłem ostatnio kolegę z Nowoczesnej, który chodził z telefonem. Jak go spytałem, co szukasz Pokemonów, to się bardzo speszył, schował telefon i uciekł.
Nie ma. Obrad.
Słyszałem o tym, ale osobiście tego nie doświadczyłem nigdy.
W Sejmie jest gdzieś miejsce, gdzie pokebole się znajdują, Pokemony nie, ale...
Tak, w okolicach Biura Prasowego Prawa i Sprawiedliwości.
A to nie wiedziałam.
Czytałem na temat tego, że w Poznaniu, z którego ja pochodzę, jest to bardzo popularne. Czytałem też jakieś przerażające informacje, że nawet obóz koncentracyjny w Auschwitz się temu nie oparł.
No niestety.
Ja w takie rzeczy się nie bawię, od czasu do czasu pogrywam sobie brydża.
U mnie w biurze poselskim ostatnio napisała mi dyrektor biura SMS-a, że właśnie ktoś, jeden z petentów złapał Pokemona.
Proszę nie grać, proszę się zająć pracą.
No jak sami widzicie, Pokemonów na terenie Sejmu nie ma, natomiast uwaga, co znaleźliśmy? Posłowie hodują, uwaga, uwaga, pszczoły. Są nawet ule.